Przed Tobą decyzja o wyborze odpowiedniej wersji egzaminu FCE albo CAE. Zastanawiasz się, papier czy komputer, co wybrać? Pogadamy właśnie o tym. Ja mam na imię Sandra, jestem egzaminatorką FCE i CAE i pomożemy Ci się zdecydować na formę egzaminu. Komputer czy papier? Co tutaj wybrać? W wersji papierowej masz po prostu swoją standardową, znaną formę, no bo to nie będzie przecież pierwszy w życiu egzamin zdawany na papierze. Co innego z komputerem. Niekoniecznie masz już w tym doświadczenie. To może być dodatkowy element stresujący. Po drugie, w wersji papierowej nie jesteś zależna od czyjegoś sprzętu, no bo dostajesz kartki, masz ołówek, długopis, gumkę, możesz użyć swoich. Jeśli coś z swoimi będzie nie tak, dostaniesz z centrum egzaminacyjnego, ale w wersji komputerowej dostajesz jakiś komputer, jakąś myszkę, słuchawki, klawiatura jest nie twoja. No może to być zupełnie inne doświadczenie niż to, co masz na co dzień z twoim komputerem. Nigdy nie wiesz, jak cię to może wnerwić. No i w wersji papierowej też możesz bazgrać i notować do woli, bo masz po prostu całą tą kartkę. Możesz dopisać coś w dowolnym miejscu, coś tam dorysować, zaznaczyć, strzałki porobić. No na komputerze jest to niemożliwe albo utrudnione. Także mamy pewne zalety wersji papierowej. Ale oczywiście wersja komputerowa też ma swoje plusy. Podczas egzaminu masz ograniczony czas, a w wersji komputerowej wyświetla się on na górze ekranu, czyli nad zadaniami masz po prostu timer, gdzie jest pokazane, o, zostało Ci tyle i tyle minut. Co jest z jednej strony bardzo przydatne, z drugiej strony może być super stresujące, zwłaszcza jeśli czujesz, że o Boże, nie mam pomysłu, albo o Boże, już tyle czasu minęło, a ja czytam zbyt wolno. Także tutaj zależy od osoby. Oczywiście, żeby nie było, w wersji papierowej też masz zegar. On jest gdzieś tam widoczny dla Ciebie na ścianie, ale no nie jest on taki całkiem przed Tobą. No. Też w wersji komputerowej od razu widzisz, ile zadań Ci zostało, bo na dole ekranu masz taką linię z numerkami i widzisz, ile pytań, na które konkretnie pytania jeszcze nie odpowiedziałaś. To jest też dość wygodne. W wersji papierowej tego nie ma, no bo nie ma jak tego zrobić. W komputerowej jest super fajnie to rozwiązane. I oprócz tego w wersji komputerowej możesz też sobie odpowiednio zaznaczyć pytanie, możesz sobie tam przy każdym pytaniu zrobić taką zakładkę. I wtedy tam właśnie na dole przy tych pytaniach pojawia Ci się ten sam symbol, czyli możesz sobie zaznaczyć pytanie, które było jakieś super trudne, które chcesz później sprawdzić, albo jakkolwiek inaczej potrzebujesz je zaznaczyć. Oczywiście w wersji papierowej też możesz to zrobić, ale potem, żeby je znaleźć, musisz przekartkować, a w wersji komputerowej cały czas się wyświetla to na dole. Co znowu z jednej strony może być super przydatne dla określonych osób, a dla innych super stresujące. Także tutaj wszystko zależy od Ciebie, jak to będzie wyglądało w Twoim przypadku. Teraz ważna rzecz to wyniki. W wersji komputerowej wyniki masz za mniej więcej 14 dni, czyli w ciągu mniej więcej 2 tygodni, czasami dużo szybciej, masz te wyniki już gotowe, tak? Czyli możesz sobie zobaczyć, ile punktów z czego. W wersji papierowej czekasz 6 tygodni, półtora miesiąca. Tak? 6 tygodni to jest tak mniej więcej, oczywiście też się czasami zdarza szybciej, ale trzeba zaczekać. Skąd ta rozbieżność? No cóż, wersja papierowa jest fizycznie wysyłana do Cambridge listem. Teraz jesteśmy po Brexicie, wiadomo, że ta poczta trwa jeszcze dłużej niż wcześniej. Druga rzecz, te papiery są skanowane, bo to wszystko sprawdza komputer. W wersji, czy oczywiście writing sprawdza człowiek, ale to też jest skanowane i egzaminatorzy sprawdzają to na ekranie mimo wszystko. Więc to po prostu trochę trwa, bo potrzebna dodatkowych procedur do tego. Ale wyniki tak czy siak będą, tylko trzeba czekać na nie dłużej. Więc jeśli Ci się spieszy z wynikami, to komputer jest dużo lepszą opcją w tym wypadku. Ok, pogadajmy sobie o każdej części z osobna, tak żebyś miała konkretniejszy pogląd na całość. Mamy pierwszy arkusz, czyli Reading and Use of English. I tutaj mamy wady i zalety obydwu tych rozwiązań. Czyli w wersji komputerowej największą wadą tej wersji jest to, że po prostu nie widać całości naraz. Czyli masz po jednej stronie ekranu tekst, po drugiej stronie ekranu masz pytania. I nie widzisz całego tekstu i wszystkich pytań równocześnie, musisz przewijać. Przewijać osobno pytania i osobno tekst, co oznacza, że może to być troszkę upierdliwe. Po prostu. I dla niektórych osób nie będzie to stanowiło żadnego problemu, a dla innych będzie to bardziej skomplikowane po prostu znalezienie tej prawidłowej odpowiedzi. Plus jest taki, że możesz sobie zakreślić jakiś fragment tekstu i potem usunąć to zaznaczenie. Tak? Czyli jeśli zaznaczysz coś i stwierdzisz, o to nie to, to po prostu klikasz delete i załatwione. Nie musisz tam się przejmować tymi rzeczami, że tam coś jest zaznaczone, a czego ty nie chcesz. Także to jest wygodne. No i nie musisz przenosić odpowiedzi na kartę, bo to, co zaznaczysz, już jest twoją odpowiedzią. Tak? W wersji papierowej masz kartę odpowiedzi, która się liczy. Właśnie to jest skanowane.
a nie cały ten arkusz zadań, który dostajesz. Oczywiście alternatywa, wersja papierowa. Tutaj masz cały tekst na jednej stronie, wszystkie pytania na drugiej stronie, wszystko jest wygodne, wszystko widzisz równocześnie. Także dla niektórych osób będzie to bardzo istotne. Ja osobiście naprawdę preferuję takie rozwiązanie, żeby wszystko widzieć na raz. W wersji komputerowej no to zależy, wiadomo, od wielkości ekranu, a ten ekran nie będzie ogromny, w sensie nie dostaniesz jakiegoś telewizora przed siebie, więc no nie mieści się to po prostu. Później w wersji papierowej możesz sobie zaznaczać, podkreślać, kreślić, rysować do woli i to jest absolutnie od Ciebie tylko zależne. Minus jest taki, że no ciężej jest to usunąć, wiadomo, ale trzeba pamiętać, tą część robimy ołówkiem, jeśli mówimy o wersji papierowej. Tutaj wypełniasz całość ołówkiem, a nie długopisem, więc jest to prostsze do usunięcia niż długopis. Po prostu używasz gumki i już. No trochę to trwa. Ok, kolejny arkusz, arkusz drugi to Writing. I tutaj znowu wszystko zależy od tego, co jest dla Ciebie bardziej komfortowe, czyli czy łatwiej jest Ci pisać ręcznie, czy łatwiej jest Ci pisać na klawiaturze. Być może na klawiaturze jesteś w stanie pisać szybciej niż ręcznie, tylko znowu pamiętaj, nie chodzi tylko o Twoją klawiaturę w Twoim laptopie, tylko to będzie zupełnie inny sprzęt. Na ekranie widzisz liczbę napisanych słów, ona jest tam w rogu, także to też jest dość wygodne. Łatwiej jest wprowadzać poprawki, łatwiej jest zmieniać tekst, ale pamiętaj, nie ma tutaj opcji sprawdzania tekstu, czyli tutaj komputer Ci w niczym nie pomaga, nic Ci nie podkreśla. To nie jest Word ani dokumenty Google'a czy coś w tym stylu, bardziej to działa jak notatnik po prostu, nic się nie pojawia, nie ma żadnych sugestii. Jeśli chodzi o papier, bardzo możliwe, że będzie Ci łatwiej pisać ręcznie niż na klawiaturze. To jest zależne oczywiście, kwestia indywidualna, zależna od osoby. Tekst pisany ręcznie jest z reguły lepiej przemyślany, no bo pisany jest od razu na czysto. Tu musisz pamiętać, nie ma opcji, że piszesz na brudno, nie masz na to czasu. Piszesz od razu na czysto. Także dużo częściej się zdarza, że po prostu osoby, które piszą na komputerze, nie myślą za dużo na ten temat, zanim zaczną pisać. Ale to nie jest powiedziane, że tak musi konkretnie być. No i mamy listening, gdzie mamy ogromną różnicę, bo w wersji komputerowej dostajesz słuchawki. Możesz sobie zmieniać głośność nagrania i masz dodatkowe 2 minuty pod koniec testu na sprawdzenie odpowiedzi. Nie możesz zapauzować ani cofnąć. Także tutaj zmieniasz tylko głośność, no ale mimo wszystko masz jakąś możliwość. W wersji papierowej nie masz żadnego wpływu na tą głośność, na tą jakość nagrania. Nie wiesz, jak to będzie. Nagranie może być na głośnikach, na jakimś odtwarzaczu. Możesz dostać słuchawki. Tutaj wszystko zależy od centrum egzaminacyjnego, jaki oni mają sprzęt do dyspozycji i ile jest osób, wiadomo.
Ale czasami no, jest to echo mimo wszystko. Będą się starać oczywiście je wyeliminować, ale może się to zdarzyć, czyli wspomnienia z matury, coś w tym stylu. Jak będzie to zazwyczaj wyglądało podobnie do egzaminu maturalnego. I tutaj masz dodatkowe 5 minut pod koniec testu na sprawdzenie odpowiedzi i przeniesienie ich na kartę odpowiedzi, bo tutaj znowu pamiętasz, mamy kartę odpowiedzi. Podczas słuchania zapewne będziesz sobie zaznaczać w arkuszu i przenosisz to na kartę. Listening też piszemy ołówkiem w wersji papierowej. Czyli tutaj ten egzamin ustny, <laughs> egzamin ze słuchu jest dłuższy o 3 minuty w wersji papierowej. Ustny. Ustny wygląda identycznie w obydwu wersjach. To jest dokładnie ten sam egzamin i tak musisz być w centrum. Niczym się nie różnią. Także ustnym się nie musisz przejmować. Cambridge. Co na to Cambridge? Co ciekawe, oni opublikowali takie badania na temat wersji papierowej versus komputerowej i trochę do nich teraz zajrzymy. Tak to wygląda. Mamy Handwriting versus Typing Exam Scripts, Evidence from the Literature i tutaj mamy całość obgadaną w tym artykule. Artykuł podlinkuję w opisie, także jeśli chcesz obejrzeć, przeczytać całość, proszę bardzo. Tam są też w tym artykule wszystkie linki do prac naukowych, jakie oni przeanalizowali. Także i z których wyciągnęli wnioski, które teraz będziemy omawiać. Także jeśli Cię to interesuje, to super, zajrzyj. Całość jest oczywiście po angielsku. I teraz, jeśli chodzi o wyniki w wersji papierowej versus komputerowej, to nie ma zauważalnej różnicy w zdawalności w obydwu wersjach. Okay? Czyli tutaj, czy zdajesz to, czy to, zdawalność jest taka sama. Także tym się nie musisz przejmować. Druga rzecz. Słabsi kandydaci osiągają lepsze wyniki w wersji papierowej. Dlaczego? Tak po prostu wychodzi z badań. U kandydatów z dobrą znajomością angielskiego ta forma egzaminu już nie ma znaczenia. Czyli jeśli jesteś dość wysoko, czyli czujesz się dość pewnie, to to nie ma znaczenia. Jeśli walczysz o to, Jezu, zdam czy nie, jestem na granicy, próbne piszę tak o tyle, o ile, to zapewne papierowa wersja będzie u Ciebie lepsza. I kandydaci oczywiście mający problemy z pisaniem na klawiaturze osiągali gorsze wyniki w wersji komputerowej w porównaniu z papierową. To jest bardzo istotna rzecz, bo musisz być w stanie pisać na tej klawiaturze szybko i wygodnie i no cóż, znowu, to nie jest Twój sprzęt, więc dobrze jest przećwiczyć to nie tylko u Ciebie. Tak po prostu. Ocenianie. Bez zaskoczenia, mam nadzieję, ocenianie tekstów pisanych ręcznie jest lepsze niż tych na komputerze. Czyli to, co napiszemy ręcznie, wydaje się być lepsze. Ale różnica jest oczywiście niewielka, chociaż jest.
Teksty pisane ręcznie wydają się być dłuższe niż te komputerowe, no bo wizualnie zajmują po prostu więcej miejsca. I trzecia rzecz, błędy w pisowni są bardziej zauważalne w wersji komputerowej, no bo tekst jest łatwiej odczytać, nie ma niedomówień, a czy to jest A, czy to jest E, czy tutaj jest U, czy I, o, załóżmy, że to było dobrze napisane. Czyli zawsze egzaminator stara się ocenić to na korzyść zdającego, na korzyść kandydata, no ale w wersji komputerowej nic nie naciągniesz, no bo to przecież widać, co zostało napisane, nie? I teksty, same teksty, jeśli chodzi o writing, teksty pisane na komputerze są faktycznie dłuższe niż ręczne, ale też ich długość jest bardziej zróżnicowana, no bo nie ma fizycznych ograniczeń w długości. Na wersji papierowej masz dwie strony i tyle, a komputerowej lecisz, przewija się, to po prostu piszesz tyle, ile dasz radę. Dlatego te teksty są dłuższe, chociaż znowu te papierowe wydają się być dłuższe, czyli oceniane są na dłuższe, jak się ktoś na to spojrzy, a te na komputerze faktycznie mają więcej słów. Ale od razu, żeby nie było, długość tekstu nie ma znaczenia na egzaminie. I ostatnie, różnice w bogactwie językowym, poprawności tekstów są niezauważalne. Obie wersje wypadają podobnie. Czyli tutaj nie ma znaczenia, jeśli chodzi o poprawność, o bogactwo. Czy piszesz na komputerze, czy piszesz na papierze, to wychodzi tak samo. Także ciekawe, nie? I ostatnia rzecz, proces pisania. Kandydaci mniej zaawansowani technologicznie wolą planować teksty ręcznie. Zaskoczony? Zaskoczona? <laughs> Myślę, że nie. To nie jest absolutnie zaskakujące, że ktoś, kto nie lubi komputera, woli planować ręcznie. Nie? Obviously. I druga rzecz. Teksty pisane ręcznie są zazwyczaj lepiej przemyślane, bo nie ma możliwości na swobodną edycję tekstu po jego stworzeniu. I to jest coś, co może wpłynąć na Twój wynik z egzaminu. Nie to, co żeśmy omawiali wcześniej, czyli długość tekstu, ale to, jak on jest skonstruowany. Okay? Za to są punkty konkretnie. To co wybrać? Wybierz to, co jest dla Ciebie najwygodniejsze po prostu. Tak? Czyli musisz sprawdzić się w wersji papierowej i w wersji komputerowej i dopiero wtedy zdecydować, która jest dla Ciebie najlepsza. Okay? Jak to zrobić? No, masz próbne testy, skorzystaj z nich, sprawdź się tak już faktycznie na teście i dopiero wtedy będziesz mogła ocenić to na sobie. Ja Cię zachęcam do sprawdzenia opisu filmu, tam znajdziesz linki do tych dwóch e-booków, które tutaj widzisz. Jeśli masz problem z egzaminami FCE, CAE i chcesz się dowiedzieć coś więcej na ich temat, to bardzo Cię do tego zachęcam. I tutaj jest też film, który YouTube stwierdził, że Cię zainteresuje. Do zobaczenia!